Zdarzyło nam się takie ładne, słoneczne popołudnie w tej nowoczesnej tkance miejskiej w centrum Krakowa. Ze mną Piotr Buła, dyrektor i inicjator studiów M B A, dyrektor Krakowskiej Szkoły Biznesu od trzydziestu lat obecnej na rynku i kształcącej, no, rzeszę już można powiedzieć, specjalistów w przeróżnych biznesowych dziedzinach, a w tym roku inicjatora powstania specjalnych studiów M B A, które dotyczą zarządzania samorządami. Pełna nazwa kierunku brzmi?
Studia M B A, zarządzanie miastem, Management of, of City. To jest nasz nowy pomysł, jeżeli chodzi o ofertę, którą kierujemy do, w tym przypadku do już bardzo wąsko specjalistycznej grupy osób, mianowicie do samorządowców. Idea tych studiów powstały kilka miesięcy temu, tak naprawdę dzięki dwóm osobom, mianowicie Ilonie Wyra oraz dzięki Wojtkowi Pelowskiemu. To wszystko jak gdyby taki dało impuls do tego, żeby stworzyć nowy program, który bazuje w dużej mierze na nowych rozwiązaniach, nowych ideach, nowych pomysłach, jeżeli chodzi o, o zarządzanie miastem, zarządzanie gminą, zarządzanie powiatem. Dość często słyszymy, że faktycznie naszych samorządowców ogranicza prawo.
Poruszają się tylko w tym obszarze prawnym, nie zauważając różnych szans, które niesie im współpraca z biznesem i biznesowe spojrzenie na miasta.
I staramy się właśnie w tym momencie też popa-, pokazać im faktycznie jeszcze inny obszar, że jednak mogą zarządzać miastem, nie administrować, jak dość często faktycznie mówimy, ale zarządzać, tworząc, tworząc nowe idee, nowe sposoby patrzenia, realizowania pewnych celów, nie tylko tych celów, które są związane faktycznie bezpośrednio z zarządzaniem urzędem, ale również celów tych, które dotyczą w dużej mierze społeczności, któ-, dla których tak naprawdę, y, służą, dla których faktycznie powinni, y, zarządzać. Stąd pojawiają się nowe, nowe aspekty związane z nowoczesnym miastem, z smart city, z ekologią, ale również elementy te, które mają poprawić ich umiejętności związane z lepszą komunikacją, y, lepszym rozwiązywaniem być może problemów, y, kryzysów, które, które się pojawiają i od których żadne miasto, żadna społeczność nie, no, po prostu nie ucieknie.
Nie ucieknie.
Jest to jak gdyby wpisane w sposób myślenia, sposób zarząd-, zarządzania tymi jednostkami.
Właśnie o tym smart jakbyś rozwinął, bo faktycznie jest tak, że jeśli mówimy o tym, że takie studia wymyśliliście i takie studia odpowiadają też na zapotrzebowanie, bo jak słyszałem, zainteresowanie było bardzo duże, to jest w pewnym sensie odpowiedź na to, co się dzieje, ale też próba wskazania jakichś kierunków właśnie dla samorządowców w zarządzaniu swoimi miastami właśnie w tej erze smart.
Podróżujemy po Polsce, spędzamy czas czasami na wakacjach, czasami służbowo. Dostrzegamy, że jednak ta zmiana następuje i ona faktycznie nie odstaje dość mocno, przynajmniej patrząc z punktu widzenia, y, mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o miasta, regiony czy zagraniczne, czy to jest Europa, czy to jest Stany Zjednoczone, Azja, czy Afryka. To jest ten czas w tym momencie, żeby, żeby jednak no, z miasta zmieniać. Czas zmiany i to mocnej zmiany, która, która występuje. Myślę, że trzeba też znaleźć pewne rozwiązania, które gdzieś funkcjonują, które się sprawdziły, a w szczególności dać odpowiedź dotyczącą, jak to wdrożyć.
Mhm.
Bo największy problem jest to, że konkretnie, dokładnie.
Czyli konkret, po prostu konkret, jak to wdrażać i... Mhm.
Dlatego, że najczęściej problemem dla nas wszystkich, czy to jest biznes, czy to jest samorząd, jest problem związany z tym, że mamy pomysły, wiemy, co chcemy zrobić, ale nie wiemy, jak to faktycznie przeprocedować, w jaki sposób stworzyć nowe struktury, nowe procesy, aby to zaczęło funkcjonować. I myślę, że te studia też w jakiś sposób będą odpowiedzią na, na te zagadnienia.
Trzeba też zawsze do każdej zmiany przekonać lokalną społeczność. Na ile to poszukiwanie liderów jest dla Was ważne i istotne?
Myślę, że wśród osób, które żeśmy do tej pory zrekrutowali, a rekrutacja nie polegała tylko wyłącznie na rekomendacji czy ewentualnie na zebraniu papierów formalnych, natomiast mieliśmy możliwość spotkania się z tymi osobami, czyli mamy, stworzyliśmy komisję rekrutacyjną, w ramach, w ramach której są nie tylko naukowcy, moi koledzy, ale również i praktycy. Osoby, które tworzą radę tego kierunku, które pojawiają się i też mają możliwość wysłuchania i później dania nam opinii, czy dany kandydat się nadaje do tych studiów, czy też nie. Widząc po, po obecnej rekrutacji, muszę przyznać, że część osób już jest liderami i faktycznie myślę, że będą się bardziej rozwijać, jeżeli chodzi o pewne umiejętności, kompetencje, które im są potrzebne do różnych aspektów. Ci liderzy potrzebują już tych umiejętności nie stricte samorządowych, nie stricte związanych z aspektem zarządczym, ale mocno administracyjnym, ale również tym aspektem biznesowym. I mam nadzieję, że właśnie te dodatkowe rzeczy, które kształtują takiego prawdziwego lidera, o którym myślimy przez pryzmat biznesowy, faktycznie tam się znajdą.
Czym Wasze studia M B A odróżniają się na korzyść, jak rozumiem, od, od innych propozycji na rynku? Gdzie macie tą przewagę właśnie? Gdzie ten samorząd może się u Was realizować, a czemu na przykład mniej by realizował się gdzie indziej?
Kiedy biznes bardzo mocno faktycznie wszedł w edukację, kształtowanie umiejętności i szukanie nowych rozwiązań i wdrażania ich faktycznie w firmach, tak samorząd tego nie robił. Ale do tej pory nie słyszałem, żeby stworzono jakikolwiek kierunek M B A, a z drugiej strony, żeby było zainteresowanie faktycznie w tym momencie studiowaniem w kompletnie innej formule, w innym przekazie, w innym, w innym sposobie jak gdyby też myślenia i, i kształtowania, czy tych liderów, o których żeśmy wspominali, czy też kształtowania procesów wewnętrznych. W związku z tym jest to coś, co jest nowością, ale dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem jest to, że jednak są chętni na te studia, że ta świadomość po stronie samorządu już jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Z czego możemy się tylko i wyłącznie cieszyć. A dodajmy, że dobre wzorce do y, uruchomienia tych studiów płyną też z zagranicy, prawda? Jesteście też w konstelacji zaprzyjaźnionych uczelni.
Prowadzimy trzy programy M B A, one są Kierowane do różnych grup oczywiście, ale stricte biznesowych, czysty biznes. Jeden program to jest Executive M B A, można powiedzieć średni, ale i top level, czasami właściciele dużych firm, dużych, dużych korporacji, prezesi. Mamy International M B A, bardziej specjalistyczny oraz trzeci program kierowany do młodych ludzi, którzy potrzebują nowego, nowego spojrzenia, pomimo tego, że są bardzo młodzi, że już myślą kategorią faktycznie smart, myślą kategorią apek, myślą kategorią kompletnie smartfona, a nie komputera, ale okazuje się, że faktycznie też są zainteresowani i też tutaj w tym zakresie mamy dla nich ofertę i, i dobrego partnera. To, to jest akurat też formuła połączenia K S B plus Master, czyli wybierają faktycznie program magisterski z Clark University z, ze Stanów Zjednoczonych, z, z okolic Bostonu, z, czyli z dobrego miejsca, które, które też jest bardzo wysoko jak gdyby postrzegane z punktu widzenia jak gdyby też edukacji. Oczywiście inni nasi partnerzy to Europa, czyli mam tu na myśli bardzo dobra szkoła M Normandii z Francji, jest A S E z Portugalii, z Lizbony, która jest częścią University of Navarra, czyli też bardzo dobrego uniwersytetu i bardzo dobrze postrzeganego na całym świecie. Oczywiście też mamy kontakty z Roosevelt University Stanów Zjednoczonych, z Grand Valley State University, ale to, tylko, to nie tylko Europa i Stany Zjednoczone, ale chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że też nasze relacje są bardzo dobre, jeżeli chodzi o Azję. Współpracujemy od wielu, wielu lat z Uniwersytetem w R P A w Johannesburgu, Uniwersytetem Johannesburg, potężny uniwersytet z dobrymi tradycjami anglosaskimi. Dobre wzory, które nie tylko czerpiemy i kreujemy u nas w Polsce, ale również dzięki temu możemy przenosić z całego świata te wzory do tego również programu.
Super, gratuluję w takim razie. Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję również.
Profesor, profesor Piotr Buła, Krakowska Szkoła Biznesu i naprawdę dobre studia M B A. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.